No, chodzi o to, żeby pokazać jednak, że w naszym mieście jest przyszłość nie tylko dla tego właśnie pokolenia, nie tylko dla tego wyżu, ale również dla ich dzieci. Proszę Państwa, przez elementów ważniejszych to jest oczywiście budowa hali do praktycznej nauki zawodu przy zespole szkół mechanicznych. Praktyki, różnego rodzaju zajęcia, które dają możliwość nauki nowego zawodu, realizacji możliwości budżetowych wspierana jest aktywność organizacji.
Grzegorz, chyba też się znają. Grzegorz Należyty, witamy serdecznie, firma Siemens. A cyfrowy Polsat reprezentuje też białostoczanin Jarosław Mojsiejuk. I współtwórca sławnych na całym świecie łazików marsjańskich Piotr Ciura. Inżynier, jak powiada pan prezydent, słusznie. Proszę bardzo, proszę zająć swoje miejsce. Urodził się. Słyszycie mnie tam na końcu, Piotrek? Który z panów urodził się w Białymstoku, ręka w górę? No dobrze. Kto się tu uczył? Kto do dzisiaj tu mieszka? Każdy z panów ma mikrofon, może mi odpowiadać mi, tak żeby publiczność też słyszała. Kto tu mieszka do dzisiaj? Kto płaci podatki w Urzędzie Skarbowym w Białymstoku? Ja.
Ty masz z tym urzędem skarbowym.
Dobrze. Co chciałeś powiedzieć, że co?
Mówię, że co ty masz z tym urzędem skarbowym? Już drugi raz o tym wspominasz.
Ja tu jestem zameldowany.
Widziałem tylko celników na sali, ale może ze skarbówki też ktoś jest. Na pewno.
No dobrze, to już jak też rozmawiamy, jak już tak rozmawiamy, to rzecznika CBA też mamy z Białegostoku.
Przyjrzeć się temu koledze.
Czy panów zdaniem Białystok się zmienił? Z tamtej strony, jeżeli można zacząć, żebyśmy tak usystematyzowali rozmowę.
Zauważyć, szczególnie że wcześniej mieszkałem w Lublinie, jak zmienił się Białystok. Przyjeżdżając tutaj na studia, no nie było tak wielu miejsc, do których można było pójść. Jedynym, czym witał Białystok, to przepiękną zielenią, natomiast teraz oferuje też bogatą ofertę kulturalną.
Zmienił się bez wątpienia i zmienił się na dobre, bo wszyscy to mówią. Wszyscy moi znajomi, którzy mieli z Białymstokiem do czynienia i przyjeżdżają tutaj w jakichś sprawach, mówią, że to jest po prostu piękne miasto, że się bardzo dużo zmieniło, jeżeli przyjeżdżają kilka razy, są w stanie to ocenić. Ja nie wiem, na ile się zmienił w ludziach, bo rzadko tu bywam, a to jednak ludzie, nie budynki, tak jak słusznie pan prezydent zauważył, są istotą tego, czym ten Białystok w przyszłości będzie, więc ten wymiar budynkowo-inwestycyjno infrastrukturalny, mam wrażenie, jest opanowany rzeczywiście wzorowo, a co jest w tej żywej tkance, która ma to zasiedlać i sprawiać, żeby się to rozwijało, tego nie wiem, mam jakieś przeczucia, ale no o tym to pewnie później też będziemy rozmawiać.
Tomek, proszę bardzo.
Palili, wiesz? Tomek, to jest potem.
Tak. To jakoś tak właśnie trudno powiedzieć.
Pytanie, tak. On ma problemy z urzędem skarbowym i teraz próbuje, wiesz, żeby to jakby zagłaskać.
Tak, no, trudno nie potwierdzić, że się zmienił, bo minęło jednak sporo czasu, od kiedy ja na przykład przeniosłem się poza Białystok, więc to już minęła epoka cała. Dla mnie jakimś tam sygnałem tego, że te zmiany idą na dobre, to jest to, że mam znajomych i to nie jednego, wielu, którzy zwiedziwszy trochę świata, pojeździwszy trochę w różnych miejscach i także ludzi, którzy pracowali wiele, wiele lat w innych miastach, w innych krajach i oni też wracają do tego Białegostoku. No, Białystok gdzieś tam siedzi w tych żyłach, w tych bebechach i jakoś nie da się go wyciąć. I podejrzewam, że w moich bebechach też, bo ja też tu wracam co chwila.
Proszę bardzo.